Z prędkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zobaczcie, co się będzie działo. Pełne hamowanie awaryjne z prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Słuchajcie, przeleciliśmy całą płytę poślizgową, wartość uderzenia sześćdziesiąt. Czyli tak naprawdę zabiłem pieszego na przejściu dla pieszych. Bufor bezpieczeństwa dla pieszego to jest mniej więcej wartość pięćdziesiąt na godzinę. Mają trzy hamowania, trzy, cztery hamowania na wprost. Kolejnym elementem to jest oczywiście hamowanie z ominięciem przeszkody. We współczesnych autach w większości przypadków tak naprawdę już mamy niewłączony system E S P, czyli system stabilizacji toru jazdy. Ważne jest to, żeby z nim też nauczyć się z nim współgrać i tak naprawdę pracować wspólnie z E S P i tak naprawdę go wykorzystać nie tylko A B S, ale również system stabilizacji toru jazdy. Bo kolejnym ćwiczeniem, elementem, który muszą wykorzystać, to jest hamowanie z ominięciem przeszkody i powrót na swój pas. I każdy z uczestników, czas jest podzielony po wstępie do ćwiczenia, czas jest podzielony na daną ilość osób w grupie, w samochodzie, czy jest to dwóch uczestników, czy jeden uczestnik. I oni tak naprawdę wykorzystują cały panel pod swoim kątem. Kolejnym ćwiczeniem, które uczestnicy też wykorzystują na szkoleniach z bezpieczeństwa, jest oczywiście wzniesienie. Jaką prędkość byście dobrały na wzniesieniu? Jesteśmy poza miastem. Jedziemy z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dochodzimy do wzniesienia. Jak myślicie? Nie? Nie masz się...
Ja się nie znam.
Ale dobra, jesteś pasażerem, masz wpływ, możesz powiedzieć wolniej, szybciej. Jaką?
Wolniej bym powiedziała.
Wolniej, dobra, a czemu wolniej?
Ja nie lubię szybko.
No dobra. A czy ulica jeżdża za szybka po ulicy jest mało fajna, bo tak naprawdę mm, nie masz większość, im szybciej jedziesz i nagle się okazuje, że w pewnym momencie nie nadążasz za tym, co się dzieje, to znaczy, że jedziesz za szybko. No dobra, ale jakie mamy, słuchajcie, znaki zapytania? Dojeżdżam do wzniesienia, nie wiem, co jest za wzniesieniem.
Mhm.
No dobra, czyli to jest mój pierwszy znak zapytania. Tak? Chciałbym dobrać prędkość tak, żeby zatrzymać się na dystansie, który widzę. No dobra, słuchajcie, jedziemy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Załóżmy. Pojawi nam się przeszkoda. Hopsa. Zobaczcie, jaki jest czas reakcji. Uczestnicy tak naprawdę tutaj nie tylko badają swój czas reakcji na przeszkodę, która jest wielkości małego dzika, ale również na to, jak patrzą na drogę.
Jak dobierają tor jazdy, jak tworzą sobie strefy bezpieczeństwa, jak obserwują drogę. Pamiętajcie, że podświadomie zawsze kierujecie tam, gdzie patrzycie, tak? Patrzmy jak najdalej, stwórzmy sobie jak największe strefy bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o przestrzeń na jakiekolwiek błędy. No dobra. Uczestnicy przejeżdżają też górkę, ale również mają do dyspozycji krąg poślizgowy. Na szarpaku ćwiczyłyście nadsterowność. Natomiast na kręgu poślizgowym mogą się pojawić również pozostałe rodzaje poślizgu, czyli poślizg podsterowny, na którym się skupiamy, ale również poślizg nadsterowny, jeżeli uda nam się go wywołać, ale też poślizg czterokołowy. Wchodzimy w zakręt, w bardzo długi zakręt. Tak naprawdę tutaj uczestnicy nie tylko mają dalej pierwszy kontakt z poślizgiem, najczęściej podsterownym, bo zobaczcie, jeżeli auto nie chce skręcać, to większość z nas reaguje tak samo, czyli popełnia pierwszy podstawowy błąd, czyli próbuje traktować samochód jak tramwaj na szynach. Dobra, nie chcę skręcać, to co wiele osób robi? Zobaczcie, od razu skręca głęboko koła, kończy się to tym, że auto pogłębia poślizg. Ważne jest to, żeby nauczyć się współgrać z nim, czyli nie tylko z systemami, poprzez zadanie mu kierunku jazdy, ale również miękką pracę i gazem, czyli ujęcie gazu w sytuacji, kiedy coś się dzieje i przygotowanie do hamowania. Tak? To jest też patrzenie na drogę. Pamiętajcie, że zawsze podświadomie kierujecie tam, gdzie patrzycie. Jeżeli skupię się na tym słupku zewnętrznym, to tak będę kierował w sytuacji zagrożenia. Cały czas pracujemy wzrokiem i tak naprawdę miękko z uczestnikami współgramy razem z samochodem. Dobra? Ok, zjeżdżamy sobie z próby. E, grupa osiem na, czyli grupa uczestników, niezależnie od wieku, też mają do dyspozycji, słuchajcie, próbę czasową. Nie możemy na nią wjechać, bo oni w tej chwili mają mierzony czas. Natomiast uczestnicy mają tak zwane rozpraszanie uwagi. Eee, jeden z instruktorów dzwoni do uczestników poprzez zestaw głośno mówiący, zamontowany oczywiście w seryjny w samochodzie. I tak naprawdę mają zadanie przejechać próbę na czas podczas rozmowy telefonicznej i bez niej. I później porównują, porównują nie tylko wyniki czasowe, ale również swój poziom koncentracji. A ma zobaczcie, że mają prostą próbę, mają do przejechania slalom, a później miękkie bramki do... i zapar mają zadanie zaparkować w garażu. No dobra. Słuchajcie, uciekamy do budynku. Zawrócę, żeby im nie przeszkadzać. Pojedziemy sobie do budynku.